Okej, także dzisiaj była premiera nowego kitu do The Sims 4. W wersji polskiej on nazywa się bodajże Karnawałowa Moda i wygląda on w ten sposób. Mamy tutaj 26 obiektów, z czego są to dwa makijaże, jedne paznokcie, a reszta to są ciuchy i dla kobiet, i dla mężczyzn. Z tego, co zauważyłam na przeciekach, które były wcześniej wypuszczone do sieci, trochę to, co tutaj widać, różni się od tego, co było pokazane na tych leakach, ale głównie jeśli chodzi o kolory, które tutaj widać. Natomiast wszystko, co było pokazane tydzień temu, okazało się prawdą i w 100% jest to właśnie w grze. Tak jak mówiłam, 26 obiektów, cena 24 zł 90 groszy. Przejdźmy sobie do nowej rodziny i zobaczmy, co ten kit wprowadza. Może spróbuję sobie to zrobić na kobiecie. Piękna pani. Tak, cudownie. No może uroda mało południowoamerykańska. Mało ma wspólnego z Brazylią. Ale zobaczmy, co doszło w tym kicie. Więc tak, jeśli chodzi o pełne stroje, to jest to ta sukienka w kilku wersjach kolorystycznych. No powiem szczerze, taki vibe lat 70. trochę. Szczególnie ta różowa. Tutaj kolejny strój. On mi akurat bardzo przypomina strój, który był dostępny w zjawiskach paranormalnych. Zobaczmy. A nie, jest podobny, ale jest krótszy i jest rozpięty z przodu. Mam nadzieję, że przez to będzie ładnie wyglądał, bo jednak to tutaj, co się dzieje na dole, to jest tragedia. Ten jest całkiem okej. Tak samo różne wersje kolorystyczne. To z przodu nie wiem, czy to jest takie wycięte body. No trochę dziwnie to wygląda, ale okej. Dalej, taka oto piękna spódnica z górą. Niestety tutaj, z tego co widzę, ten łańcuch jest płaską teksturą. Chociaż nie wiem, może mi się wydaje.
Ta góra się błyszczy, natomiast też ta tekstura jest troszkę płaska. Jak to wygląda na innych kolorach? No, ten niebieski taki... No ale ten dół jest ładny. No, nawet ten łańcuch, nawet jeśli jest on płaski, jest całkiem okej. A, no tutaj już te spodnie też są z tego błyszczącego materiału. Też wygląda to trochę... Znaczy, jest to ładne, błyszczy się to, no jest fajne, ale... O, tutaj widzę jakieś wielowymiarowe, jakieś multichromy. No to wracając, wydaje mi się, że jest całkiem okej, natomiast tekstura troszkę jest płaska, no, na tym dole. Ta góra jest okej, typowo simsowa, maxisowa. Ten dół jest ładny, ale trochę płaski. Ale zwróciłam uwagę na tę sukienkę. Ona mi strasznie przypomina tę sukienkę, która była w dwójce, która dochodziła bodajże w Nocnym Życiu. Była też właśnie krótka, jasno-niebieska, tylko bodajże miała tutaj tą górę, jakiś taki szalik na górze, ale kolor bardzo, bardzo podobny i długość bardzo podobna. Ta sukienka też jest bardzo ładna. No, ta biała wersja. Te paseczki mogłyby się trochę wyróżniać, tak jak w innych. Ale też całkiem fajna. Zobaczmy sobie teraz góry. O góry, w sensie góry stroju. Co tu doszło? Doszło to na pewno. No, ta bluzka jest trochę moim zdaniem dziwna. Kolor ma ładny, natomiast nie wiem. Nie wiem, może nie, że nie widzę zastosowania, ale boję się, jak będą wyglądać miastowi simowie w tym. Ja jednak myślę, że to będzie podstawowy strój wszystkich NPC-ów w mieście. Ale ogólnie samo wykonanie, sama ta siateczka, sam ten przód moim zdaniem też jest całkiem ładny. Nie wygląda to aż tak płasko. No, może z tej bliskości bardziej. Ale ogólnie nie jest aż tak źle. O, a to się coś zadziało. A zobaczmy inne kolory. Tak, no z tego co widzę są to reprezentacje różnych flag, różnych, można powiedzieć, orientacji. Mam nadzieję, że dobrze mówię. Ale nie wiem, czy te paski miały być takie nierówne? O, tutaj kolory, o, strasznie biją po oczach. Nie wiem, chyba że tak miało być, to zwracam honor, natomiast No nie wiem, bardzo, bardzo ciekawie wykonane. Nie wiem, czy specjalnie, czy nie, ale dość krzywe. No dobrze, nie czepiajmy się dalej. O, a to jest bardzo ładne. Wow, to jest fantastyczne. No, chyba na to poszedł cały budżet, jeśli chodzi o twórców. Tak, ta góra jest super. Te kryształki nawet wystają, tak mi się wydaje. Chyba że to już jakaś iluzja optyczna albo coś sobie wmawiam, ale mam wrażenie, że ta tekstura nie jest tak płaska. Zobaczmy, czy jest jakiś dół może pasujący. Zakładam, że to chyba miał być dół, ale ten dół już wygląda gorzej. No już te trójkąty tutaj widoczne już tak trochę się wyglądają jak wklejone w Paincie. No nie wiem, co o tym myśleć. Góra jest fantastyczna, natomiast ten dół, czy ja wiem. Jeśli chodzi o doły, jest jeszcze taka, o, taka fajna spódnica. No, to mi się podoba. To jest fajne. Kolory też są bardzo fajne. Chociaż ciekawi mnie, czy będzie jakaś góra do złączenia z tym. Szczególnie z takim intensywnym właśnie turkusem albo z takim ciemnoniebieskim. Dalej spodenki, ale <laughs> czy te spodenki naprawdę mają płaską teksturę paska? Naprawdę ta saszetka jest płaska. Kolorystycznie pasuje na pewno do tej góry, jeśli chodzi o żółty, ale no ten pasek jest płaski. Jest to tekstura narysowana. No. No cóż. Cóż no. Nie oszczędzali na górze, to oszczędzili na dole. Inne wersje kolorystyczne to samo. Ten sam dorysowany pasek. Oh my god. No dobrze. Jest jeszcze jedna rzecz tutaj. Takie bardzo krótkie shorty. I szczerze trochę się obawiam, jak będą wyglądać na innych sylwetkach.
Haha, Moosh.
Chociaż może mi się wydaje.
For Mo.
Natomiast w realnym życiu raczej bym tego nie założyła, bo mam wrażenie, że to są biodrówki, ale o długości, dosłownie, one są długości jak jej dłoń. Bardzo króciutkie.
No ale ogólnie ładne, no. Ładne, ok, wersje kolorystyczne też. Całkiem spoko. Całkiem fajne. Akcesoria. Akcesoria, jeśli chodzi o kity, są tutaj tak. Pierwszą rzeczą jest, nie wiem, czy uda mi się przejść do samej ręki. O, gdzie by to było? No nie. Z tego modułu nie przejdę, ale tutaj jak sobie już wyświetlę paznokcie, to przejdę. Tak więc to jest bransoletka. Bardzo płaska tekstura. Ja moim simom zwykle nie daję bransoletek, bo no wygląda to naprawdę płasko. Szczególnie to góra, szczególnie te koraliki. No ale są też paznokcie. Paznokcie w różnych wersjach. Paznokcie są moim zdaniem całkiem ok. Całkiem fajne, całkiem kolorowe. Do paznokci szczerze myślę, że nie mam się co przyczepić. Dalej butów chyba nie ma. Z tego co widzę, butów nie ma. Ale powinien być jeszcze makijaż. Strasznie mnie denerwuje to przechodzenie do tego trybu szczegółów. Ale to chyba jest do naprawienia w jakiejś kolejnej aktualizacji, tak mi się wydaje, że widziałam na stronie, że będą to naprawiać. Okej, jeśli chodzi o makijaż, to są dwa rodzaje cieni. Nasza biedna tutaj simka, no, myślę, że ma tutaj opadającą powiekę, czy skierowaną w dół. Dlatego myślę, że kocie oko to nie jest najlepszy makijaż dla niej, ale nie wygląda to źle. Więc może skupmy się na kocim oku. Całkiem okej. Kolory bardzo fajnie dobrane. Można sobie oczywiście zmodyfikować, jak się chce. No i drugi makijaż. No też taki, coś się błyszczy, ale też dość płaski ten błysk. Chociaż nie no, błyszczy się ładnie, tylko po prostu te drobinki takie... Nie wiem, czy to miał być efekt taki płatkowy, czy nie. No cóż, ale jest jak jest. Nie jest to złe. Moim zdaniem jest całkiem ładnie. Zobaczmy jeszcze podział Na męskie rzeczy. Ok, więc w męskich mamy tak, mamy ten siateczkowy top, który myślałam, że będzie wyglądał gorzej, ale on wygląda całkiem ładnie. To jest, o, co się tu stało na szyi? Nie wiem, co się tu stało na szyi, ale sama siateczka jest, no, nie jest taka zła. Bardzo ładnie wygląda nawet tutaj na kobiecie. Też jest to reprezentacja różnych flag, różnych orientacji tutaj, jeśli się nie mylę. Tutaj na przykład. Później dalej, kolejna rzecz, to jest kolejna bluzka, która ma ten taki fason, który się rozszerza tutaj na dole. To jest dość zabójcze w przypadku simek, które mają szerokie biodra. Może dla mężczyzny, na mężczyźnie będzie to wyglądało lepiej. Natomiast wzory moim zdaniem są bardzo fajne, szczególnie te arbuzy. Bardzo ładne kolory. Kolejna rzecz, o, też ciekawe, czemu to jest jako męskie, dlatego że ta bluzka jest bardzo fajna, bardzo ładna. Wow, tą bym nosiła nawet w realnym życiu. No, to jest fantastyczne. To będzie chyba jedna z moich ulubionych rzeczy z tego kitu. Bardzo ładne. No, tutaj z tyłu. Bardzo fajne. O, i kolejne... O, No to tak, tutaj kolejny raz płaska tekstura. To jest chyba ta sama tekstura, która jest teraz u niej na oczach. Jakby takie płatki, którym coś nie wyszło, no. No jeśli chodzi o ten dół, no to widać, no. Ta tekstura jest po prostu chamsko wklejona, na płasko. Niby się coś błyszczy, ale nie, to jest chyba najgorsza rzecz. Najgorsza rzecz z całego tego kitu. No to jest tragedia. O Boże, laska wygląda po prostu, jakby dachówkę założyła na siebie. No przepraszam, ale to nie są cekiny, to wygląda... Nie, to wygląda źle. Ta płaskość po prostu bije po oczach. O Boże, nie. A z męskich rzeczy, jeśli chodzi o doły, to są tylko te spodnie. One chyba pasują nawet do tej bluzki. Albo nie pasują. No, mamy parę kolorów zielonego i niebieskiego, ale żaden nie odpowiada temu, który jest na górze. Niestety.
No szkoda, myślałam, że to będzie taki set złożony w jedno, ale widzę, że nie. Natomiast same spodenki są całkiem fajne. Ale też bardzo niskie, no. Nie wiem, może ja źle myślę, ale mam wrażenie, że to są naprawdę takie biodrówki. Szczególnie z tyłu to widać. No dobrze, nie narzekając, są ok. Spodni, butów. Butów też nie ma tutaj dla mężczyzn, a akcesoria tak samo nie ma, nic innego. W aspiracjach nic nie doszło, w cechach, z tego co wiem, też nic nie doszło. A we fryzurach też nie ma nic, absolutnie nic. Ale coś się świeci tutaj. Zobaczmy, czy to też z kitu. Nie, też nic nie ma. Ale tu w biżuterii... O, biżuteria jest. No wow, no to jest ładne. To jest jednak ładne, kolczyki. Myślałam tak po patrzeniu na to, co będzie dostępne, że te kolczyki nie spodobają mi się, ale jednak one są bardzo fajne. Ten naszyjnik też jest bardzo ładny. Pasujący kolorystycznie do góry. Całkiem fajne. Ej, nie mówię nie. Całkiem okej. No i oczywiście okulary serduszka. Moim zdaniem są piękne. Chociaż tak, nie wiem, wygląda, jakby oprawki były z takiego solidnego metalu, a te szkiełka takie plastikowe. Ale nie narzekam. Mi się podobają. I zobaczmy, czy coś jeszcze nie. W makijażu już byliśmy. No to wszystko. To wszystko. Niestety nasza simka nie ma butów. Ale za to ma wszystko inne. Ma naszyjnik, kolczyki, okulary, paznokcie, bransoletkę. Jest ubrana. No a biorąc pod uwagę, że to jest kit na ciepłą pogodę, to może i te buty nie będą jej potrzebne. Także jak dla mnie kit mi się bardzo podoba. Ja ogólnie nie kupuję kitów. Mam, znaczy może nie, że nie kupuję, mam połowę kitów z tego, co są aktualnie dostępne.
Ale ten oceniam na plus. No, zanikające trochę oprawki. No te bugi graficzne w czwórce to jest, o tutaj też widać naszyjnik, który wystaje spod koszuli. Ale ogólnie moim zdaniem kit jest całkiem fajny. Jeśli szukacie... Ja na przykład szukałam czegoś, co mogłoby pomóc mi ubrać Simów Simki na ciepłą pogodę, na przykład na grę w Sulani, więc myślę, że do tego to jest idealne. Także no, ocenę pozostawiam Wam. Ale jak dla mnie, jeśli chodzi o te wszystkie kity, które były, to ten jest naprawdę całkiem okej. Dałabym mu nawet 8 na 10. 8 na 10 już w kategorii kitów. Moim zdaniem jest fajny. No, ale ocenę zostawiam Wam. Także do zobaczenia.